Dzisiaj, w drugą niedzielę okresu wielkanocnego, obchodzimy święto Bożego Miłosierdzia. Pan Bóg dał Polsce tę łaskę, że to właśnie przez polską zakonnicę, siostrę Faustynę, przypomniał światu o swoim wielkim miłosierdziu.
Miłosierdzie to wielki dar Boga dla nas ludzi. Niesamowite jest to, że Boże miłosierdzie nie ma granic. Jest pełne mocy przebaczenia. Każdy ludzki grzech, nawet ten najcięższy, może być przebaczony łaską Bożego miłosierdzia. I to wszystko dla nas ludzi grzesznych, którzy często zawodzą swojego Boga. Na łaskę miłosierdzia nie trzeba sobie zasłużyć. Ona po prostu jest, za darmo, dla wszystkich, którzy jej pragną i o nią proszą. Ograniczyć ją może tylko sam człowiek, który ma wolną wolę i może po prostu nie chcieć przyjąć tej łaski, poprzez brak chęci do nawrócenia i sprzeciw wobec jej daru.
Zadajmy sobie pytanie, co rozumiemy przez słowo miłosierdzie? To taka miłość, która wchodzi w grzech, w ciemność, słabość, niewolę człowieka. To pochylenie silniejszego nad słabszym, bogatego nad biednym, zaradnego nad nieporadnym. Ale nie jest to pochylenie po to, aby okazać współczucie czy litość, ale aby podnieść, pokazać drogę i sposób wyjścia, przebaczyć grzech, przywrócić godność. W miłosierdziu nie chodzi o jednorazowe akcje, pojedyncze działania, ale o styl życia.